Czy zastanawiałeś się kiedyś, że monety w twoim portfelu mogą być czymś więcej niż tylko pieniędzmi? Istnieje potężna praktyka przekazywana przez wielbicieli Ojca Pio, która przekształca proste monety w kanał błogosławieństw finansowych. Ten włoski święty w swojej mądrości uczył nas, że najprostsze przedmioty naszego codziennego życia mogą stać się narzędziami łaski Bożej. Tak jak Jezus rozmnożył chleby, tak Ojciec Pio pokazuje nam, że opatrzność Boża może objawiać się poprzez najbardziej pokorne symbole naszego codziennego życia. Dziś odkryjesz, jak starożytne nabożeństwo, inspirowane mistycznymi praktykami Ojca Pio, może otworzyć drzwi do finansowej przemiany w twoim życiu. Ten święty, znany z niezliczonych cudów, pozostawił nam dziedzictwo wiary, które nadal jest żywe i aktywne. Przygotuj się na odkrycie mocy modlitwy pięciu monet świętego rytuału, który zmienił życie tysięcy wierzących na całym świecie. To nie jest kolejna modlitwa, ale akt głębokiej wiary, która łączy to, co materialne z tym, co duchowe. Ojciec Pio, dzięki swojej niezwykłej zdolności wstawienniczej u Boga, zrozumiał, że potrzebujemy namacalnych znaków, aby umocnić naszą wiarę. Jako wierny sługa Kościoła katolickiego i nosiciel stygmatów Chrystusa, jego duchowe przewodnictwo zostaje uznane i zatwierdzone, przynosząc ze sobą autorytet kogoś, kto żył w głębokim zjednoczeniu z Bogiem. W małym miasteczku Pietrelcina we Włoszech urodził się Francesco Forgione, później znany jako Ojciec Pio. Od najmłodszych lat wykazywał szczególną więź z boskością, ale dopiero w dorosłym życiu ujawniły się jego niezwykłe dary w pełni zamanifestowane. Podczas swojej wieloletniej posługi w San Giovanni Rotondo Ojciec Pio zaczął uczyć wiernych o znaczeniu świętych symboli w życiu codziennym. Praktyka pięciu monet w kształcie krzyża wyłoniła się z jego mistycznych doświadczeń, podczas których zdał sobie sprawę, jak proste przedmioty mogą stać się kanałami boskiej łaski. To szczególne nabożeństwo początkowo rozprzestrzeniło się wśród miejscowych, którzy prosili o jego wstawiennictwo w sprawach finansowych. Kościół katolicki zawsze uznawał moc sakramentaliów, przedmiotów i działań, które przybliżają nas do Boga. Praktyka ta doskonale wpisuje się w katolicką tradycję wykorzystywania elementów materialnych jako pomostów do duchowości. Tak jak pierwsi chrześcijanie używali symboli do wyrażania swojej wiary, tak Ojciec Pio nauczył nas przekształcać coś tak powszechnego, jak monety, w narzędzie modlitwy. Historie o łaskach uzyskanych dzięki temu nabożeństwu zaczęły się mnożyć, najpierw we Włoszech, a potem na całym świecie, potwierdzając siłę tej prostej, ale głębokiej praktyki.
Ułożenie pięciu monet w kształcie krzyża niesie ze sobą duchowe znaczenie tak głębokie, że przekracza wszelkie wartości materialne, jakie możemy sobie wyobrazić. Liczba pięć prowadzi nas bezpośrednio do pięciu świętych ran Chrystusa, tych samych, które Ojciec Pio nosił na swoim ciele poprzez stygmaty, będące fizycznym przejawem boskiej miłości. Każda moneta w tym świętym układzie reprezentuje konkretny wymiar cudu finansowego, którego szukamy. Pierwsza moneta symbolizuje Bożą opatrzność, która nigdy nie zawodzi i zawsze zapewnia swoim dzieciom to, co niezbędne. Drugi przedstawia cudowne pomnożenie zasobów, tak jak Jezus rozmnożył chleb i ryby. Trzeci oznacza boską ochronę przed długami i trudnościami finansowymi. Czwarty reprezentuje niebiańską mądrość w decyzjach finansowych, cenny dar Ducha Świętego, a piąty symbolizuje wdzięczność i dzielenie się, przypominając nam, że jesteśmy jedynie szafarzami Bożych błogosławieństw. Krzyż utworzony z tych monet nawiązuje bezpośredni związek z odkupieńczą ofiarą Jezusa Chrystusa, stale przypominając, że każde błogosławieństwo materialne musi służyć Królestwu Bożemu i ewangelizacji. W bogatej tradycji katolickiej ten specyficzny układ monet staje się potężnym sakramentem, widzialnym kanałem, przez który przepływają niewidzialne łaski Boże. Ojciec Pio w swojej głębokiej mądrości duchowej nauczał, że praktykę tę należy wykonywać z autentyczną wiarą i sercem prawdziwie otwartym na łaski Boże, a nie jako akt przesądu lub magicznego myślenia. Prawdziwa moc tego nabożeństwa polega na doskonałym zjednoczeniu materialnego gestu ułożenia monet z duchowym usposobieniem wierzącego, który szuka wstawiennictwa Ojca Pio. To połączenie tworzy święty most pomiędzy niebem a ziemią, pomiędzy tym, co materialne i duchowe, pomiędzy naszymi ludzkimi potrzebami a Bożą opatrznością. Jest to ciągłe i potężne przypomnienie, że Bóg w swojej nieskończonej dobroci troszczy się o każdy wymiar naszego życia, w tym o nasze potrzeby materialne i finansowe, o ile są one doskonale zgodne z Jego świętą wolą. Aby móc realizować to potężne nabożeństwo, którego nauczał Ojciec Pio, konieczne jest wybranie szczególnie spokojnej chwili w ciągu dnia, najlepiej we wczesnych godzinach porannych, kiedy Twój duch jest najbardziej otwarty na łaski Boże. Z szacunkiem oddziel pięć monet o tej samej wartości, pamiętając, że nie liczy się wartość pieniężna, ale wiara i usposobienie Twojego serca. Z delikatnością i szacunkiem oczyść każdą monetę, używając w miarę możliwości wody święconej, przekształcając ten prosty gest w akt duchowego przygotowania.
Na stole lub domowym ołtarzu, który musi być czysty i najlepiej przykryty białym obrusem, ułóż monety, tworząc idealny krzyż. Umieść pierwszą monetę pośrodku, przedstawiającą serce Chrystusa, a pozostałe cztery tworzące ramiona krzyża, symbolizujące cztery główne punkty, w których błogosławieństwa będą rozprzestrzeniać się w Twoim życiu. Podczas tego procesu miej otwarte serce i umysł skupiony na swoich konkretnych potrzebach finansowych, wizualizując z wiarą boską opatrzność działającą w Twoim życiu. Tę świętą praktykę można i należy włączyć do swojej codziennej modlitwy, przekształcając prosty akt w chwilę głębokiego duchowego połączenia z Bogiem. Za wstawiennictwem Ojca Pio niezliczeni wielbiciele na całym świecie podzielili się niezwykłymi świadectwami po wiernym przyjęciu tego nabożeństwa. Cudownie spłacone długi, możliwości zatrudnienia, które pojawiły się w najbardziej potrzebnym momencie, biznesy, które zaczęły prosperować w naprawdę zaskakujący sposób. Należy koniecznie zrozumieć, że to nabożeństwo nie zastępuje uczciwej pracy i odpowiedzialnego zarządzania zasobami, które powierza nam Bóg, lecz stanowi potężne duchowe uzupełnienie naszych materialnych wysiłków. Praktykę należy kontynuować ze stałością i niezachwianą wiarą, nawet jeśli rezultaty nie są od razu widoczne. Jak zawsze podkreślał Ojciec Pio w swoich naukach, wytrwałość w modlitwie i całkowite zaufanie Bożej Opatrzności są kluczem do osiągnięcia upragnionych łask. Teologia katolicka uczy nas, że Bóg troszczy się o wszystkie wymiary ludzkiego życia, w tym o nasze potrzeby materialne. Ta prawda znajduje potwierdzenie w słowach samego Jezusa. Proście, a otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a drzwi wam zostaną otwarte. Praktyka pięciu monet, inspirowana naukami Ojca Pio, jest głęboko zakorzeniona w katolickiej doktrynie o sakramentaliach i wstawiennictwie świętych. Kościół uczy nas, że święci, zwłaszcza ci, którzy tak jak Ojciec Pio, w dalszym ciągu orędują za nami u tronu Bożego. Używanie przedmiotów materialnych jako narzędzi łaski ma solidne podstawy biblijne. W Starym Testamencie szata Eliasza była używana do dokonywania cudów, a w Nowym Testamencie nawet szaty Pawła były narzędziami uzdrawiania. W ten sam sposób monety ułożone w krzyż stają się punktem styku naszych potrzeb materialnych z Bożą Opatrznością. Praktyka ta znajduje także oparcie w tradycji Kościoła dotyczącej godności pracy i dóbr materialnych, jak nauczał święta Tomasz z Akwinu. Katechizm Kościoła katolickiego stwierdza, że sakramentalia są świętymi znakami, które za wstawiennictwem Kościoła wywołują skutki głównie duchowe. Ułożenie monet w krzyżu nie jest magiczną formułą, ale aktem wiary, który łączy nas z odkupieńczą mocą krzyża Chrystusa.
Jak uczy święta Paweł, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, w Chrystusie, przypominając nam, że naszą ufność powinniśmy przede wszystkim pokładać w Bogu. Ojciec Pio poprzez głębokie zjednoczenie z Chrystusem zrozumiał, że potrzebujemy konkretnych gestów, aby wyrazić naszą wiarę. To szczególne nabożeństwo łączy prostotę materialnego gestu z głębią wiary katolickiej, tworząc kanał łaski, który przemienił życie na całym świecie. Należy podkreślić, że praktyce tej musi zawsze towarzyszyć aktywne życie sakramentalne, zwłaszcza poprzez Eucharystię i spowiedź. Dotarliśmy do momentu, w którym możemy wprowadzić w życie to potężne nabożeństwo, które Ojciec Pio pozostawił nam w niebiańskim darze. Poprzez pięć monet ułożonych w krzyż otwieramy bezpośredni kanał z Bożą Opatrznością, pozwalając, aby płynęły w naszą stronę błogosławieństwa finansowe. Pamiętajcie, że każda moneta wrzucona z wiarą reprezentuje nie tylko potrzebę materialną, ale akt zaufania we wstawienniczą moc tego ukochanego świętego. Teraz twoja kolej, aby doświadczyć tej przemieniającej mocy. Nie pozwól, aby ta bezpłatna szansa ominęła cię bez skorzystania z niej. Oddziel dziś swoje pięć monet, przygotuj środowisko modlitwy i rozpocznij tę podróż wiary. Podziel się tym nabożeństwem ze znajomymi, którzy borykają się z trudnościami finansowymi. Bądź narzędziem w rękach Boga, aby szerzyć to błogosławieństwo. Zapraszam Cię do bycia częścią tego łańcucha cudów. Zobowiąż się do utrzymywania tej praktyki przez co najmniej dwadzieścia jeden kolejnych dni. Zapisuj otrzymane łaski i nie zapomnij podziękować, gdy błogosławieństwa zaczną się objawiać. Odwiedź pobliski kościół katolicki, zapal świecę ku czci Ojca Pio i pozwól, aby Twoja wiara z każdym dniem wzrastała. Zawsze pamiętajcie, z wiarą, wytrwałością i potężnym wstawiennictwem Ojca Pio, żadna trudność finansowa nie jest większa niż moc Boga.